Ho, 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 ho.
Gdzie musi być Mikołajowo, tak?
Ho, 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 ho.
Ho, ho, ho!
Ho, ho!
Dzisiaj jest Mikołaj!
Czyli to, na co wszyscy
Ho, ho, ho!
Mikołaj, Mikołaj.
Merry Christmas!
czekaliśmy, szczególnie Mikołaj na to czekał. Ładny ten koń!
Oj, ale śliczny, bo można było wylosować konia.
Piękny!
A na okładce był jaki?
Ja, czarny.
Fryz jakiś, czy nie, taki piękny ten koń.
Nie no, ładny.
Najpiękniejszy, ja.
A gdzie tu są konie pokazane do wylosowania? Nie ma czegoś takiego.
Ja.
Pokaż.
Pokaż ten, ten tył, to jest trochę Santa.
Śliczny. Śliczny.
No.
Guma.
Ma, o, mam.
Mao am.
Mam, mam, mam.
Mao am.
Oleju i skórę.
Czy nie? Mm.
Zrobimy.
Zgadnij konia z zawiązanymi oczami.
No to zadanko na dzisiaj mamy takie, rozpoznać konia z zamkniętymi
Oczami.
Oczami.
oczami. No to co?
No i zasady są takie, że y, będziemy sobie nawzajem y, podstawiać jakiegoś y, konia.
Tak jak z łajzą.
Dobra.
E...
Ola, nie, nie, nie przemieszczaj się, bo się zaraz wywrócisz. Pokaż się. No, ładnie. Nic nie widać. Jest kuń.
A skąd wiedziała, że ma się tam pokazać?
No po głosie chyba wie, gdzie jestem, nie?
No.
<laughs> Możesz iść do przodu. Nie w to, w lewo.
I teraz do przodu.
O.
Jest. Cześć, cześć koniu.
Jaki ma kolor? <laughs> Żółty.
Przede wszystkim pierwsze pytanie. Jaki ma kolor ten koń?
Tak jak ja zawsze pytam weterynarza, jak robią U S G.
<laughs> Jakiej maści? Je, możesz sobie gdybać.
To panie, a jaki koloru będzie ten źrebak?
Tak. Słyszysz, Ola, możesz sobie gdybać, ale ostateczną odpowiedź podajesz po prostu i mówisz, że to jest ostateczna twoja odpowiedź.
Tak.
Grzywka i ucho.
Co jest?
Grzywka i ucho.
Tak, rozpoznałaś yy, dobrą stronę konia póki co.
Tutaj jest kłąb.
Tyłek.
Nie. To nie ma kłębu?
No jak kłąb? Chyba koń nie w tą stronę głowy.
Ma ogon. Drugi.
Sprawdź, czy wyczesany.
Nie.
Czyli znaczy, kto się koniem opiekuje.
Ej, ja też tak będę robić.
Kobyła.
Aniela. Tak, bo Aniela ma podkowy.
Jak się spojrzała.
Ale to jest kobyła. Nie wiem, Lula?
A czy to jest ostateczna odpowiedź?
Nie.
A dlaczego nie?
No tak.
No.
A, a Aga, wiesz co? Wiesz co?
Okrutne.
Ty zawsze robisz tak, żeby widać, którą córkę kochasz bardziej.
A pokaż jeszcze raz, jak to się chodzi, tak? No dawaj, dawaj, Johnny, chodź.
No teraz ja już wiem, gdzie to było.
No to idź gdzie indziej. A w lewo? I do mnie? Nie, w prawo, w lewo, w lewo.
A gdzie był? Ej, tu będzie... O, i tu jest płot.
Tak jest. Jesteś przy płocie.
Ej, i to jest y, długa ściana lewa?
E, gdzie jest parking?
Tam?
Dobrze.
Dobra, czyli jeszcze się orientuję. I tutaj będę miała zaraz bramę tą na psią strefę.
Tak. Idzie koń.
Gdzie koń?
Tak, możesz iść dalej.
Do konia.
Pod, podprowadzę cię do konia. Chodź do mnie.
Ale to było żywe?
Za głosem, do mnie za głosem, za głosem. No, chodź, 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 chodź. <laughs> Tak, uwaga, jest koń.
To był piesek!
Dobra, już zaczynasz konia.
Cześć, koń.
Mm, ten koń śmierdzi.
O nie, czy to kurier? Ja nie mogę odebrać, niech mi ktoś pomoże. Halo? Kuri... Y, halo, halo? Halo? Ej, czy...
Na stajnię niech wiedzie.
Ej, mógłby ktoś zadzwonić do Łaj, bo Łajza pieniądze ma na to.
Już dzwonię.
Ola, zadzwoń.
Zadzwonisz, Ola, do Łajzy i jej powiesz, że kurier przyjechał i żeby tam poszła do niego z pieniążkami?
A ona sobie otworzy bramę? Podwórko otworzy.
Yy, my tam zazwyczaj wychodzimy tyłem ode mnie bramką.
Aha, no dobra. No to zgadzam.
Fuj, obrzydliwy.
Ale śmierdzi nawet, nie?
Jest, przede wszystkim ten koń jest mega usyfiony.
Aha.
Grzywa po tej stronie.
Halo? Johnny, mów.
E, Łazik, bo kurier jest, trzeba wyjść.
A ja nie mogę, bo jestem bez oczu.
Nie ma warkoczyków. Pomóż ktoś. O, halo? E, tak, tam już koleżanka wyjdzie.
Dobra, to tam już koleżanka idzie. Dzięki. Tu pies swędzi noga. Nie, jest sfrustrowany. Gdzie jest przód tego konia? Tu. Czyli tu pies jest sfrustrowany. Co ty ma? Dobra. Obstawiam, że to jest latte. To jest moja odpowiedź.
Sprawdź.
Tak. Nie, bo kurczę, nogę podała. I właśnie się tak chciałam sprawdzić, czy będzie chciało mnie kopnąć jeszcze.
No właśnie. No to druga seria, w drugiej już nie podpowiadam absolutnie nic.
Czy nie.
Dobra.
Ale gdzie ty idziesz?
Aha, no to mnie nie ostrzegła.
Bo wyciągałam telefon. Chodź teraz do mnie. W moją stronę. Idź prosto. Cały czas prosto. Idź prosto. W prawo. Prosto. Idź powoli. W prawo. W prawo. Tam jest prawo, tak. Idź prosto. Co to jest?
Drąg.
Idź dalej.
Aha, czyli to są trzy albo dwa drągi, tylko teraz gdzie ja jestem?
Ha.
Ja jestem chyba...
Już idzie koń.
Ja jestem chyba przy E.
<laughs> Gdzie?
Tu jest E.
Tak. Dobrze. Już jest koń. Chodź do konia. Ja już nic nie podpowiadam tym razem, więc musicie się zdać na siebie. Idź do przodu. Tam jest koń. Tam, tam. Idź. O, masz koń. Ja się już nic nie odzywam w ogóle. Żeby nie było na mnie.
To jest...
Musisz to, Aga, kiedyś spróbować. Musisz kiedyś spróbować, ale to jest naprawdę ciekawe doświadczenie.
Nie no dobra, Aurina.
Ostateczna odpowiedź.
No.
Zdejmij maskę.
Serio?
No, dawaj.
O!
I ja nie podpowiadałam.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Jest. Jest koń.
Nie. Dobra, koniec. Sprawdźmy co jest. Jak wam to przyjemność sprawi? Tak, na pewno jest w wałach. <laughs> Dobra, moja odpowiedź to jest Hebal.
Sprawdź. Moim zdaniem to było za proste, bo się za dużo wiercił. No to czekamy na Mikołaja, słuchajcie. Ej, jedzie?
Jedzie!
Jedzie?
Jedzie Mikołaj!
Jadą sanie? Jedzie.
Jedzie Mikołaj! Cześć Mikołaju! Cześć! Mikołaju! A jakiego wąsa ma?
No patrz! Jest Mikołaj! Ale ma sanie!
Patrz! Ja! Ja! Przejedziemy się tymi saniami, co?
Przewieziesz, ale prezenty ma! To najpierw przejażdżka!
Najpierw przejażdżka.
Dawaj!
Chodź, Ola!
Ale ma dzwonki nawet!
Ciągną, ciągną sanie, góralskie koniki.
Nie na prezenty!
Tylko szybko!
O, jak te renifery warczą! Warczą renifery! A tam biegnie jakaś pani Mikołajowa.
To ty na pakę!
Jeszcze chcesz przyjechać? Dawaj, bo Mikołaj nas wiezie do Laponii. Teraz ciągną, ciągną sanie, górą śnieg doliny. Ej, jadą sanie, sanie, biała i Do zobaczenia w Laponii! Nie szybko! Tak jest!
A konie jak się dziwią, pan.
Bo to cicho do renifery! To są renifery! O, i co? Tu jest Laponia zamknięta.
Zamknięta Laponia.
Zamknięta Laponia. Mikołaju, i co to mamy zamknięta Laponia? Gdzie to? Kto to tutaj Laponię zamknął? Mikołaju, zaraz. Co to za zamknięta Laponia? Bo wpuszczać nas do tej Laponii.
Halo, pok, pok.
Gdzie?
Teraz to jest fajnie!
Tak!
<laughs> Ho, ho, ho!
Byliśmy w Laponii, fajnie było! Mieli śnieg!
Czy są tu grzeczne dzieci?
Mieli śnieg w Laponii!
Czy są tu grzeczne dzieci?
Mieli śnieg w Laponii! O, a tu ten, przyczepa na renifery! Na renifery, one tym jadą. Mają tu Bukman napisane. A tu jakie wyboje na tej drodze do Laponii. Białe drzewa, znaczy, że już blisko.
Śnieg i zima!
Gdzie jest żółty śnieg? Nie chcemy żółtego śniegu, no dobra.
Nie jedzcie żółtego śniegu, każdy inny możecie.
A brązowy?
<laughs> Tylko nie żółty. Nie.
Pry, rumaki, prrr. Jaki dobry renifer, dobry. Dobry, grzeczny, super, wow, jaki dobry renifer.
Jest, dotarliśmy!
Jesteśmy wysoko! Jesteśmy I to, że tu utknęliśmy. Aga, my już nic, nic już nie możemy zrobić dzisiaj, bo my jesteśmy na wysokości
Ups. No bo to są sanie, teraz już tylko będziesz po niebie leciała. A to trzeba tu czytać. Pomocniku Mikołaja, chodź.
Ja nie.
To ty jesteś pomocnik Mikołaja. Czytaj, co tam...
Proszę bardzo.
<clears throat> Co tam jest?
To dla Mariana.
Jasiek.
Jasiek, o!
O, przekażemy mu.
Przekażemy mu.
Tu.
Johnny.
Johnny z Arizony.
O, to, to Johnny. O, patrzcie, twarzowe, bo to jest ze mną. To jest bluza ze mną.
Idealna.
Marian.
Marian!
A gdzie jest Marian?
Marian, on był też grzeczny.
On mówi, że...
Marian! Ej, Ola, trzymaj prezenty, bo jesteś czyściejsza.
On mówi, że on jest grzeczny, dostał te w samochodziki, bo jest znawcą wszystkich tutaj.
To, to Marianowi też musimy
Marian.
Zaraz mu zaniesiemy.
przekazać. Zaraz mu zaniesiemy, bo go tu nie ma.
Pieski Johnny.
O, pieski! Te, ja, będą mogli...
Patrz. Ciastek.
Ciastek! Oni uwielbiają ciastków. Może pożyję z nimi chwilę dłużej. <laughs> Zobaczymy.
Pieski Oli.
O.
O, pieski Oli!
Te.
Ola.
Ola.
Ola!
<laughs>
Mieszka.
O, też mam ciastki.
To wszyscy byliśmy grzeczni.
Wszyscy byliśmy grzeczni.
Wszyscy byliśmy grzeczni.
Łasza.
Co to jest łasza? Co to jest łasza? Że łajza?
Ej, no, nie rzucaj ty.
Ej, łasza to jest łajza?
Bo mi to spadło, zabierz mi to.
Czy jakieś...
Alusia.
Tak, słuchajcie.
To dla ciebie?
Nie no, dla, dla mojej córki, Alicji.
Dla jej córeczki. Co? Nosi pampersy jeszcze.
Nie wiedziałeś, że mam córkę?
Przecież mówiłeś ostatnio, gadałem z tobą, mówiłem, że nie masz dzieci.
No mam córkę Alicję się nazywa. Ma dwa latka, moja córka Alicja.
Kiedy?
Ja tu czasami z nią chodzę przecież. Mała, mała, biała taka, słuchaj, jest.
Koty. Mała, biała, takie koty Johnny.
O, to dla moich kolejnych dzieci.
Tak?
Tak? No przecież Alicja to jest moja owieczka. To jest moja córka Alicja.
I nosi pampersy siódemki.
I nosi pampersy.
A dla tej pani nie ma nic?
<clears throat> Chyba była niegrzeczna.
A co tu pisze? Konie.
Koniki! No to koniki też dostaną.
Koniki.
Patrzcie, jak tam patrzą. Patrzcie, widzicie?
Już czekają.
Eee.
A co dla pani?
Jak? No właśnie, co dla pani?
Ups. To ta Łasza to może to była ta pani.
Może ta łasza?
To to było to.
Tak?
Tak.
A gdzie jest ta łasza?
Łaszę, gdzie masz łaszę?
Tu jest.
Tu Łasza. No Łasza, jest Łasza. To pani Łasza. Dobrze, to dla pani Łaszy.
Patrz, Mikołaj karmi żelka.
Ej, <laughs> Żelek dostał, wraca do domu.
O!
Nie bój.
On mówi, ja do Laponii nie jadę, ja nie będę reniferem.
O, ja nie będę reniferem.
Marian!
Żelo dzisiaj dostał derkę.
Chodź!
No, prezent!
Chodź po swój prezent.
Bo dla ciebie też prezent jest, chodź!
Żelo dzisiaj dostał derkę.
Bo byłeś grze... Mikołaj mówi, że byłeś grzeczny.
No dawaj! Nie chcę, Maria nie chce prezentu.
Ładowane. To dzięki Mikołaju.
No to ten. To jak zobaczysz Jaśka po drodze, to niech nam przyjdzie po prezent.
Chodź, Marian, dla ciebie też jest prezent.
Johnny!
To nasz Mikołaj.
To nasz Mikołaj.
La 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 bamba! La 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 bamba! Afryka, Ameryka!
Cześć! Kupują Ola prezenty dla nowych ludzi? Dla nowych dzieci? Kupują Ola prezenty dla nowych ludzi?
Chyba tak.
Idą? Ty, Ola, chodź. Kupiliście prezenty dla nowych tych? Dla dzieci? Tak? Dla dzieci kupujecie prezenty, nie? No to dobrze. To dobry Mikołaj, dobry. Dobry Mikołaj.
Tak?
Oni tutaj się przebijają ten, tu się przebijają te drogę.
Oni, oni nie, to nie jest, że robią wodę.
To do, dokąd będzie? Do placu?
Oni zabawki produkują dla dzieci.
Też na produkcyjne.
No. Gdzie idź? Polka.
Ho, ho, ho!
No, jest.
Na, nabyłeś prezenty?
No dawaj coś zdjęcie zrobimy, co?
Wystarczy. No to czekaj, to...
Weź to schowaj. To masz, trzymaj.
Ej, za klimat
No ktoś nam zrobi zdjęcie? To jeszcze nam został koń.
I jest to Gitunia.
Ka.
Gitunia!
No to pięknie, należy jej się, bo ona jest takim naszym tutaj koło zefirka.
Gdzie ją zawieszamy, Johnny?
Będzie sobie teraz tam. No zobaczcie, już mamy coraz więcej tych bombeczek.
Do jutra.
Do jutra, pa!